Cześć wszystkim! Dzisiaj witam się z Wami z mojej kuchni. Co prawda wiecie, że... O! Co prawda wiecie, że tutaj jest straszne światło, ale rozłożyłam lampę dodatkową. Zaświeciłam ledy pod, pod szafkami, więc ja mam nadzieję, że ten film nie będzie, w sensie, że światło tutaj nie będzie za ciepłe. Łup, łup, mam ze sobą swojego prawie trzylatka. W styczniu Adaś kończy, pod koniec stycznia trzy lata. Także prawdopodobne jest, bardzo prawdopodobne, że on będzie mi w tym, e, w tym filmie pomagał. A właściwie nie w filmie, a w wykonaniu sernika. E, Plan był taki, że będzie vlog i że będzie pieczony chleb. Chleb nie będzie pieczony, dlatego że zakwas mi nie wyszedł. E, Pojawiła się pleśń i niestety, ale słuchajcie, ja byłam tak zawiedziona. Ja wstawałam codziennie rano i tak do tego zakwasu szłam, bo miałam go tutaj na półce. Tutaj jest na półce drugi zakwas, już się robi nowy. Mam nadzieję, że ten mi wyjdzie. I wiecie, z takim oczekiwaniem, czy, czy to urosło, <laughs> czy będzie ten chleb. Nie będzie chleba. E, zaśmierdziało się, spleśniało i będzie sernik. E, dlatego e, bardzo spontaniczny film, więc nie oceniajcie mi czystości mojej, mojej kuchni, bo chciałam skorzystać jeszcze, póki jest dosyć jasno na zewnątrz. Słońce zachodzi już po czwartej, więc bardzo szybko robi się ciemno i no gdybym miała jeszcze teraz stać i wiecie, polerować, picować jak te wszystkie super youtuberki kuchnię, no to brakłoby mi czasu, dlatego jak będzie brudno, to po prostu wyobraźcie sobie, że jest czysto. No, a my lecimy, będziemy piekli sernik. I trzymamy kciuki, żeby się udał, bo wiecie, jaka ze mnie jest piekarka, ciastkarka, cukierniczka. Wyłożyłam sobie już tutaj mniej więcej rzeczy, które są potrzebne. Chyba wszystkie, tam jest dosyć sporo jajek, cynamon, yy, owsiane ciasteczka, twaróg z polskiego sklepu, sklepu mascarpone. Tutaj ja dodatkowo sobie dam y, olejek waniliowy, bo bardzo lubię y, smak wanilii. Budyń, masło, jabłka, herbatka. No i lecimy z koksem. W pierwszej kolejności pojawiają się tam jabłka. W przepisie pojawiają się jabłka, których ja nie mam, czyli te prażone jabłka, więc muszę sobie zrobić. E, więc zaczynam od tego.
Oh, money in auto. Yes, open. Keka. Yeah. Me only. Me auto in Mama. Keka. Keka auto. Keka. Mama na do ye kana ku auto. Ye kana ku auto. Sheila. Mama, mama, open, mama. Mama, open. Dutch.
Tu, tu na zielonym. No, jeszcze raz, tutaj.
To that.
Klik.
Mama cake. Oh.
Ne.
Ina. Adam. Ina. Kaas. Adam kahaya as.
Tak.
Eat meer. Oh! Eat meer, mama.
Mhm, tu. Ekstra.
Geen meer.
Dobrze. To teraz tu. Ekstra.
Geen meer.
Mhm, więcej, no.
Mama. Mami, egg. Ten.
No.
Two.
Tak. Delikatnie. Okej.
Tak. Eat meer.
Trochę więcej, tak.
Eat meer.
Mhm. Super.
Eat meer.
Trochę więcej. Okej. Teraz mama, okej?
Mama, toy milk. Mama.
Stoi mleko.
Tak opa.
Mhm. A oto efekt końcowy. Oczywiście nie obyło się bez wpadek, bo w przepisie, tak jak widzieliście, powinna być beza. Mi ta beza nie wyrosła i zrobiła się taka miękka, więc to bardziej była taka pianka niż beza, ale w smaku też, yy, też bardzo dobre. Ogólnie cały sernik w smaku bardzo dobry, więc mogę polecić. Zostawię Wam cały przepis na dole w opisie. Jeżeli chcecie zrobić taki sam przepis, no to klikniecie sobie po prostu i krok po kroku możecie zobaczyć um, składniki, wykonanie i, i tak dalej. Więc taki pomysł na film. Idą święta, więc może komuś się przyda. Taki pomysł trochę na, no, na taki niestandardowy sernik tak naprawdę, bo jeszcze nie spotkałam się z sernikiem z jabłkami czy tam z bezą, chociaż wiecie, ja nie piekę, więc, więc może to standard. Tutaj czegoś takiego w każdym razie w Norwegii nie spotkałam. I tyle. Sorry za opóźnienie w dodaniu filmu, ale chciałam, żeby ten sernik przeleżał mi przez, um, przez dzień, przez noc właściwie e, w lodówce, a później nie miałam czasu na zmontowanie filmu, więc jestem teraz. Dobra, e, lecę, trzymajcie się, pa!